Witam Was bardzo gorąco. Zagramy sobie dzisiaj w Rainbow Six Siege. Jest to najnowsza produkcja, w tej chwili jeszcze jest w fazie testów beta. Różnie to z tymi testami wychodzi. Firma Ubisoft ma jakieś najwyraźniej problemy natury technicznej. Cały czas są problemy z tak zwanym matchmakingiem. Sypią się serwery, przerywa połączenia, tudzież serwer całkowicie jest wyłączony, nie można się w ogóle zalogować. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Na pewno już troszkę czytaliście, oglądaliście jakieś informacje na temat tej gry, także nie będę tutaj wszystkiego opowiadał, bo nie ma to sensu. Na początku może zagramy sobie, ponieważ gra posiada dwa tryby, tryb walki z botami i tryb gry player versus player. Dlatego na początku może zagramy sobie z botami, tak w ramach takiej rozgrzewki. Później przejdziemy do trybu multiplayer. Oczywiście, jeżeli w ogóle nam się to uda, bo tak jak mówię, mogą wystąpić znowu jakieś nieprzewidziane sytuacje. Tak, to są moi operatorzy, których udało mi się odblokować. Pewnie jeszcze bym kogoś tam odblokował. Tutaj mamy u góry pieniądze, za które możemy to robić. Takie kredyty. Tutaj punkty doświadczenia. Ale na razie nie będziemy może odblokowywać. Tu mamy jeszcze jakiś sklep. Zobaczmy może, co oni tutaj zrobili. Dodam tylko, że pełna wersja gry ma pojawić się 1 grudnia, czyli już lada moment, ale przy takich problemach technicznych no trochę ciężko mi w to uwierzyć, no ale zobaczymy. Tak, skiny jakieś na broń, jakieś dopalacze. Dobra. Damy sobie z tym spokój. Przechodzimy do tak zwanego trybu polowania na terrorystów. W tym trybie mamy trzy poziomy trudności. Na realistyk jest naprawdę bardzo trudno. Tam nawet bym powiedział, że chyba troszeczkę przegięli, jeśli chodzi o to, co te boty potrafią robić. Nie wiem, czy to już jest aż tak realistyczne. Na hardzie jest dosyć ciekawie. Na normalu teraz zauważyłem, że po tej becie, po tych testach zamkniętych, które miały miejsce miesiąc temu, w których także miałem możliwość brać udział, podnieśli znacznie poziom tych botów i w zasadzie teraz normal to jest to, co było przedtem na hard.
Ok, no to startujemy. Zobaczymy, czy nas połączy, bo tutaj właśnie w tym momencie często następują wysypy. Są pewne problemy, ale widzę już jest nas trzech, czterech, pięciu. Tak, Blue Team. Czyli za moment startujemy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Tak, musimy rozbroić bombę i jak widzę, mapa będzie w porze nocnej. Od razu weźmy sobie tą postać. I tu możemy zmienić jeszcze rodzaj broni. Czy tutaj granat dymny, czy może ładunek. A tu już nic nie będę robił. Jeżeli jest ok, to tutaj przechodzimy do jakby fazy planowania, więc z którego miejsca będziemy startować do tego budynku. Tutaj widzę, już wybrali ten punkt. No dobrze, niech będzie ten, nie ma to większego znaczenia. Ja jestem tu z prawej strony, tak, tu widzicie innych operatorów. No i za momencik powinniśmy wystartować.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
Ok, jesteśmy.
Got your six.
Naszym zadaniem jest odnalezienie bomby, która gdzieś jest w tym budynku, a następnie jej rozbrojenie. Jeżeli nam się to uda, później musimy to samo zrobić jeszcze z drugą bombą. Dobra, chłopaki próbują tędy, ja może... No właśnie. Już się zaczyna. Ten gość jest bardzo niebezpieczny. To jest taki islamista obwieszony ładunkami. W momencie, kiedy się do nas zbliży, po prostu eksploduje. Dobra, na razie jesteśmy cały czas w fazie poszukiwania tego budynku. Przepraszam, nie budynku, tylko tego pomieszczenia, w którym jest bomba.
You've located the bomb.
Jest.
Location and plant the defuser.
Jest bomba.
Reload.
Okej. Oj, uwaga, tu jest chyba gdzieś ładunek wybuchowy. Słychać charakterystyczny dźwięk. O właśnie, tam jest ten ładunek. Trzeba uważać, bo może być podminowany teren. Dobra, i teraz jeden z operatorów ma walizkę, o właśnie ten. I tam jest urządzenie, za pomocą którego będzie mógł zacząć rozbrajać tą bombę. A o właśnie to robi teraz.
Defuser in position. Defend it from enemy action.
I w tym momencie zaczną nam się tu wysypywać boty z zamiarem udaremnienia nam tego. Musimy się przygotować.
45 seconds. Enemy has located the defuser. 30 seconds until bomb defused. 15 seconds remaining.
Jeszcze 15 sekund. Musimy wytrzymać.
5 seconds left until the bomb is defused.
I'm out.
Bomb defused. Move to another bomb and defuse it.
Okej, udało się.
Move to bomb location with the defuser.
Teraz musimy... O cholera. Musimy znaleźć drugie pomieszczenie, w którym jest bomba. A jeszcze widzę, ostro walczą. Dobra, podniesiemy kolegę. O,
Defuser dropped. Secure the device.
no niestety, jeden zginął.
Watch my back.
A! Cholera jasna. Tak to jest, chciałem mu pomóc, w końcu obydwaj żeśmy padli.
Defuser acquired.
W tym momencie, że tak powiem, się wykrwawiam.
Move to bomb location and defuse the device.
Jeżeli przyciśniemy, no kolega właśnie wykitował. Jeżeli przyciśniemy trochę rękami, krwawienie się spowalnia, ale tylko na trochę. Jeżeli nam tutaj ten drugi nie pomoże, a widać, że jest w opałach,
They're changing bags!
to za chwilę będzie po nas. I w ogóle cała misja. No właśnie, w
All friendlies have been eliminated.
tym momencie wszyscy zginęli. Niestety. Spróbujemy jeszcze raz. Na upartego ten tryb nie jest taki ciężki. No widzicie, ja miałem najwięcej zabitych nawet gości.
Na normalu nie jest to zbyt ciężkie. To zależy po prostu od graczy, jak tam inni sobie też radzą, no bo wiadomo, to jest typowo gra kooperacyjna, trzeba współpracować. Także jak się trafi na słabych kolegów, że tak powiem, no to też no słabo idzie. No, ale jeżeli jest dobrze ogarnięta grupa, to na normalu praktycznie nie ma problemów, a na hardzie no jest już troszkę ciężej, ale też idzie to spokojnie zrobić. Dobra, wygląda na to, że mamy tą samą mapę. Tutaj chyba są trzy mapy. Mamy tą samą mapę i tym razem to będzie w dzień. Ja tu nic nie zmieniam, tu mam granat dymny, ładunek. Dobra, granat dymny. Okej, nie wiem, czy to są ci sami kolesie, czy już jest ktoś inny. Widzę, ktoś tu wybrał specnaz, snajpera ze specnazu. SWAT. A tu są gracze, którzy...
Hey.
No właśnie, hej. Tu są gracze, którzy jeszcze nie mają jakby odblokowanych żadnych operatorów, czyli po prostu dopiero którzy zaczęli grać albo nawet nie wiedzą, że mogą to zrobić.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
Words.
Wydaje mi się, że to bieganie jest ciut za szybkie, jak do takiej gry. Mogliby to jeszcze troszkę spowolnić, no ale...
CSK. Tak to ne.
Dobra, może wejdziemy do góry, bo tu
Bla bla.
pokażę, jak się tutaj wchodzi. Okej.
Počkej, mám faila pitch, tak se ne. Povolí.
Tak, może nam się uda, albo nam się nie uda. Tu mam taki ładunek. Wstrzeliwuję to? O, troszkę za blisko byłem niestety. Dobra, wbijamy do środka. Jest bomba.
Located a bomb. Move to its location and plant the defuser.
Jest bomba. Tutaj są jeszcze spowalniające elementy. Może to spróbuję. O. Dobra, ktoś tam wypala. Chyba jeden z naszych. Wypieprzył drzwi. Okej.
Defuser planted. Protected from enemy action.
Dobra, mamy już. Okej. Jest bardzo duża destrukcja w tej grze. Świetnie to jest zrealizowane. Że przeciwnik może wejść z każdej strony praktycznie. Nie ma nigdzie bezpiecznych miejsc. Tutaj przez okno też mogę się władować.
30 seconds remaining. Bomb defuser cycle.
Ładnie.
15 seconds to go.
Występuje tu także Friendly Fire, także trzeba uważać. No właśnie, chyba przez okno się wbił.
5 seconds left until the bomb is defused. The bomb. To another bomb and defuse it.
Kolega zginął, niestety już zostaliśmy we dwóch. Widzę, że to jeszcze nie koniec. Co to za jakieś glicze? To jest jakiś ładunek na ścianie,
Defuser acquired. Move to bomb location and defuse the device.
który w zasadzie powinien już być... Okej, Rico wziął tą walizkę, ponieważ ten, jeżeli ktoś zginął, no to... Dobra, spróbuję tu uzupełnić amunicję. Chociaż jeszcze widzę, mam dużo tych pestek, ale... Na wszelki wypadek. Okej. No i teraz musimy znaleźć drugą bombę. Gościu, widzę, drona tu takiego rzucił na ziemię. Będzie mógł nim pojeździć troszkę, ale... No, coś tu słyszę, coś tu słyszę. Gdzieś się barykadują. Strzelanie bez przymierzania jest dosyć mało skuteczne. Duży rozrzut. Okej. Dobra, gdzie idziemy? Co na dół może, co? Tutaj akurat nie ma w tym trybie czasu jakiegoś. Także nie musimy się za bardzo śpieszyć. Kolejny ładunek.
Breach charge deployed.
Rozpierdzielił ścianę.
Located a bomb. Move to its location and plant the defuser.
Dymny to jest niestety. Nie mam innego. Trzeba dobrze też nasłuchiwać, bo... A, teraz mi przysadził i to mocno. Zabolało. No i to, że tak powiem, będzie nasz ostatni punkt oporu.
Defuser planted. Defend enemy action.
I obawiam się, że będzie ciężko. Tym bardziej, że już mam bardzo mało życia.
45 seconds remaining. Bomb will be defused in 30 seconds.
Właśnie, no właśnie.
Have located the defuser. We have been eliminated.
No nic, chyba będziemy musieli zmienić skład, bo sami słabi zawodnicy tu są. Chociaż ja też się nie popisuję, bo gdybym sobie lepiej radził, pewnie bym sam to przeszedł, no ale niestety.
Ah,
No ale nieźle, 16. 6 asyst.